I gość do mnie, are you a boxer? A ja mówię, nie no gdzie? Kickboxer. Żeby wiedział, o co chodzi. <laughs> I teraz musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest hotel. Trzygwiazdkowy, pal licho, jak oni liczą te gwiazdki. Ale zobaczcie, co leży na schodkach tego hotelu. Uwaga dla wrażliwych. Wow, kolega nawet żyje. No, widzicie. No to jest wielkości połowy mojego palca, myślę. No, także widzicie, że bywa różowo. <laughs> Wszyscy wrażliwi, przykro mi, no ale tak wyglądają realia. Nie będę wam słodził i mówił, że w budynkach takich jak ten, które nie kosztują w sumie mało, bo to nie była najniższa cena, no zdarzają się takie akcje, no i co? Życie, nie? Melduję się już z miasta, a w zasadzie najbardziej fotogenicznej wioski na Malcie, która ma nazwę, której nie powstydziłby się nawet największy pijak, bo jest to coś w rodzaju Marsaxlokk. Natomiast tak już zupełnie poważnie, wioska słynie ze swoich magicznych, kolorowych, barwnych łódek, które nazywają się Luzu. Powiem więcej, dzisiaj podobno ma być tutaj jakiś targ. Nie wiem, na ile wkradła się tutaj komercja, na ile to są lokalne produkty i lokalni wystawcy. Natomiast jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda i jestem ciekawy, od jakiej godziny startują, bo to też jest o tyle istotne, że jestem tutaj przed godziną 7, czyli po prostu środek nocy, patrząc na wcześniejsze doświadczenia z Maltańczykami. Tak teraz do mnie dotarło, że przecież niedzielny targ raczej będzie targiem rybnym, który będzie opierał się na tym, co zostało wyłowione podczas porannego połowu. Więc nie dziwi mnie zupełnie fakt unoszącego się w powietrzu zapachu rybek i ogólnie zapachu morskiego. Daje po nozdrzach aż miło. O, już widzę chyba port, ale kolorowo. Tutaj można sobie usiąść i wypić spokojnie kawkę. Klasycznie już kolejny kościół na Malcie. Tutaj jako ciekawostka ukryła się budka telefoniczna. Z racji tego, że była to kolonia brytyjska, jest to całkiem popularne tutaj jeszcze. A za mną, czyli tutaj, jest już port. I to, co widzicie tutaj, to jest właśnie targ rybny. Niedzielny targ rybny, rozstawiany tylko raz w tygodniu. Z tego, co mi wiadomo, z tym, co udało się złowić z danego połowu. Lecimy zobaczyć, jak to wygląda od środka. No tego chyba nie udało się wyłowić. Warzyw raczej też nie wyławiają.
Ale mam nadzieję, że zaraz dojdziemy do tego, co jest clue programu. Oj tak, już czuć, że to tak właśnie jest. O, mamy ośmiorniczki. Mamy... Nawet nie znam wszystkich tych nazw, ale wow. Musicie mi uwierzyć na słowo, że zapachy są tutaj po prostu rozrywające nozdrza.
Some of this one, my friend.
Tłumy jak nie wiem, no ale nie ma co się dziwić, jeżeli świeża ryba przyjechała. O wow. Ale tuńczyk. To tuńczyk? Nie, to chyba miecznik. Niesamowicie ogromny kawałek. Oh, sorry. Sorry. A tutaj mamy tuńczyka. O, tu mamy tuńczyka. Wow. Ale tu gęsto. Po prostu ludzie aż się tłoczą. Ale rzeczywiście wybór jest przeogromny. No dobra, powiem wam, że jest naprawdę ciekawie. I jest tu mnóstwo osób o azjatyckich rysach twarzy, natomiast nie chciałbym wymieniać tego narodu na głos. Dobra, w sumie. Wydaje mi się, że Filipińczyków, ale mogę się mylić. Jest tutaj naprawdę sporo. Dobra, wyszedłem z tego tłumu. Jak sami widzieliście, wybór rybek świeżych jest ogromniasty. Trzeba uważać na głowę. Jest ogromniasty i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli przyjeżdżacie tutaj po świeże rybki. Sorry. To na pewno będziecie zadowoleni. Ale myślę, że to raczej jest dedykowane dla lokalsów. Lecimy jeszcze zobaczyć do portu, jak wyglądają te przepiękne łódki, które już stąd widzę. A tutaj przed wami już port i mnogość łódek, które nazywają się luzu, tak jak wspomniałem wcześniej. Podobno ich kształt oraz styl malowania, czyli te jaskrawe kolory, które tutaj widzicie, zielony, niebieski, czerwony, wywodzą się jeszcze z czasów fenickich. Natomiast duża część z nich na swoim dziobie ma jeszcze takie oko Horusa, które ma chronić ich przed jakimiś złymi rzeczami. Same łódki są naprawdę niesamowicie piękne i wiele osób uważa je za symbol Malty, po prostu.
Bardzo mi się podobają. W ogóle muszę przyznać, że naprawdę przejawy lokalnej kultury są czymś, co zawsze skrada moje serce, bo widać, że to jest autentyczne, że to nie jest robione pod publikę, tylko po prostu tak to funkcjonuje i tak to wygląda od zawsze. Więc naprawdę cieszę się, że tu przyjechałem i zobaczyłem te łódki. Pewnie mnie nic nie widać, ale pal licho. Widzicie pewnie łódki. No to, co jest niewiarygodne i to, co jest takim efektem wow dla każdego turysty, to jest przejrzystość wody na Malcie. No zobaczcie. Widzieliście tą chmarę rybek? Ja też ją widziałem. No i właśnie o to chodzi. To jest piękne. No może ta butelka tu nie jest piękna, <laughs> ale też ma swoje zastosowanie, bo tam chyba coś jest. W każdym razie, jeżeli chcecie się przyjrzeć łódkom, to polecam pójść troszeczkę z boku, bo tutaj jest targ. Natomiast ja idę totalnie samym brzegiem, żeby zobaczyć jak najbliżej łódeczki. To co? Płyniemy? Tak to wygląda w całości. A w ogóle idę sobie i ci sprzedawcy są bardzo tacy, no wiecie, otwarci, no jak to sprzedawcy, nie? I gość do mnie, are you a boxer? A ja mówię, nie no gdzie? Kickboxer. Żeby wiedział, o co chodzi. <laughs> Nie no, od razu plus 10 po prostu poczułem się lepiej. No i dobra, słuchajcie, posiedziałem chwilkę, ryb nie kupiłem, <laughs> ale i tak jestem zadowolony, że tu przyjechałem, naprawdę fajne miejsce, polecam. W ogóle nawigacja na Malcie taka jest. Mniej więcej tutaj kierował mnie GPS. Dokładnie w te uliczki. Więc po prostu wziąłbym ze sobą na bagażnik, na dach stragany. Why not? Jestem już w Valetcie i naszła mnie taka w ogóle myśl, że ja strasznie nie lubię takiego uczucia, gdy mijam tony śmieci. Mam własne śmieci, których nie wyrzucę przecież przed siebie, za siebie, gdzie bądź. Tylko chcę je wyrzucić do śmietnika. No i targam je ze sobą przez 500 metrów, kilometr, 2 kilometry, bo mnie przyzwoitość trzyma. Ale tu nie ma żadnego śmietnika. I mam takie mech.
No i jak mam pomóc wam trzymać czystość w takim miejscu, skoro nie mam przestrzeni na to, żeby to gdzieś wyrzucić? Ludzie, róbcie więcej śmietników. Apel. W ogóle Valetta jest określana mianem jednej z najbardziej malowniczych stolic na świecie. I jako ciekawostkę muszę od razu powiedzieć, bo to jest też imponujące, a w zasadzie imponujące na swój mikroskopijny sposób. Valetta ma powierzchnię raptem 0,8 km2, co czyni ją jedną z najmniejszych stolic w Europie. Nawet jeszcze nie wiem, czy do niej wszedłem, więc być może, że was oszukuję, a jeszcze nie jestem w samym mieście. Natomiast zbliżam się, widzę bastiony, mury, fajne, kręte uliczki przed sobą. To, co jest jeszcze ciekawe, to że stolica Malty, czyli Valetta, jest najdalej wysuniętą na południe stolicą, jeśli chodzi o całą Europę. I pomimo tak małej powierzchni jest tutaj podobno ponad 300 różnych zabytków, co jest naprawdę imponującą liczbą, biorąc pod uwagę niewielkie rozmiary tego miasta. W 2018 roku Malta i jej Valetta zostały europejską stolicą kultury, a więc została doceniona jej kulturalna część. Poza tym, jak teraz spojrzałem na mapę, okazuje się, że ja cały czas nie jestem jeszcze w Valletcie, więc jestem naprawdę zaintrygowany tym, jak mała to musi być przestrzeń, skoro idę już dobre 10 minut od parkingu, który był naprawdę niedaleko i nie mogę dojść do Valletty. Ja nie rozumiem, toaleta tylko dla gości. Człowiek nawet się wysikać grzecznie nie może, bo trzeba coś kupować. Okej, to chyba teraz oficjalnie dotarłem już do granic. Wow, ale by była gleba. Oficjalnie dotarłem do granic Valletty i idę zobaczyć. Wow, ale widok.
No to czas wejść do środka. Przed nami Valletta i brama wejściowa do miasta, czyli Valletta City Gate. A w środku, jak to wiele osób mówi, jedno z najpiękniejszych muzeów na świeżym powietrzu. Ponad 300 miejsc wartych odwiedzenia, ponad 300 zabytków. Same miasto wpisane na listę dziedzictwa UNESCO. Zobaczymy, co się tutaj kryje. Od razu warto powiedzieć, że historia samej Valletty nie jest jakoś przesadnie długa. Mianowicie to są lata 1500-1600, jeśli chodzi o powstanie tego miasta. I ta historia wiąże się z osobą o imieniu Jean Parisot de la Valette, od którego wzięła swą nazwę właśnie Valletta. I cała historia Malty to jest historia zakonu maltańskiego, który przybył tutaj właśnie w 1500-1600 roku po to, by zbudować tutaj dla siebie bastion obronny. Było to idealne miejsce, ponieważ leżało na wyspie i było bardzo, ale to bardzo bezpieczne. Malta była naprawdę zupełnie nieoszczędzona przez II wojnę światową, a wręcz przeciwnie. Podczas II wojny światowej wyobraźcie sobie, że ponad 3000 ataków ze strony Niemiec, czyli Luftwaffe i Włoch, które były w sojuszu, spadło właśnie na Maltę. To miejsce naprawdę nie miało łatwo podczas II wojny światowej. Brytyjczycy natomiast, którzy bronili Malty, nawet Winston Churchill określił Maltę niezatapialnym lotniskowcem, co miało pokazać, jak istotną rolę odgrywa to w kampanii północnoafrykańskiej. Poza tym wiecie, trzeba mieć świadomość, że Malta odzyskała niepodległość tak naprawdę dopiero w 1964 roku. Zobaczcie, o jakich czasach my mówimy. Do tego czasu to była po prostu kolonia brytyjska, a od tego momentu jest określona jako niepodległa, natomiast i tak była pod protektoratem Elżbiety II i kolonii brytyjskiej, więc jest to naprawdę ciężka historia. Dekoracje mają tak żywe kolory, że to jest po prostu obłęd. Naprawdę człowiek chodzi i się po prostu gapi.
Niezłe, co? Teraz już lecę do Pałacu Wielkiego Mistrza, czyli do wspomnianego wcześniej de la Valette, od którego pochodzi nazwa miasta. I zobaczymy, jak wygląda ten budynek od środka. Kurczę, coś nie mam szczęścia do tych atrakcji, bo znowu kolejna z nich jest zamknięta. Nie wiem, czy na stałe, czy tymczasowo, ale tutaj widać ten wielki pałac, czy pałac Wielkiego Mistrza de la Valette. No ale niestety nie ma do niego wejścia. A to nagrywam po to, żebyście wiedzieli, jaki mniej więcej klimat panuje tutaj w tym mieście. Wszędzie wąskie uliczki, wszędzie kawiarenki. No ale powiem wam, że niektóre budynki to już naprawdę srogo wyglądają. Tak jakby już pamiętały czasy zakonu maltańskiego. W sumie, kto wie, może pamiętają. Moją uwagę przykuł ten ładny plakat retro, ale zaraz pod nim jest ogłoszenie o sprzedaży mieszkania, więc gdybyście mieli wolne 400 tysięcy euro, to możecie kupić super apartment w Valletcie, 60-metrowy. Jak za darmo, nie? Na każdym kroku jest tutaj iście instagramowo. Tak swoją drogą, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam na Instagrama Niedzielne Podróże. A teraz już zmierzam do miejsca, gdzie czuć jeszcze oddech II wojny światowej, czyli do takiego bastionu, w którym ukryte są pomieszczenia Centrum Obrony Powietrznej Malty z czasów właśnie wojennych. Lascaris War Rooms. Z takim widokiem. Ja tego nie skomentuję. Też zamknięte. A teraz już lecę do Upper Barrakka Gardens, czyli do wyższych baraków, wyższych <laughs> ogrodów Barrakka. Podobno z nich jest najpiękniejszy widok na całą stolicę, a także na okoliczne klify. Zaraz zobaczymy. Uuu, faktycznie. Valletta, musicie wiedzieć, nie posiada zbyt wielu terenów zielonych z racji na zagęszczenie budynków, więc taki teren jak to robi naprawdę niezłą robotę. Warto tu przyjść, schłodzić się, a przy okazji zobaczyć widoki, które zaraz wam pokażę, bo już stąd widzę, że są wow, nieziemskie.
A to, co tutaj widzicie, to jest Saluting Battery, czyli baterie armatnie i wiąże się z nimi pewna ciekawostka, bo jeszcze 100 lat temu można było na podstawie właśnie tych baterii ustalić sobie, jaka jest godzina w ciągu dnia, ponieważ tradycja była pozostałością brytyjskiej obecności na Malcie i polegało to mniej więcej na tym, że musztra była poprzedzona naładowaniem baterii i równo o godzinie 12, a także 16 huk wystrzelanych armat informował ludzi, która jest godzina. Ciekawa sprawa, co? Powiem wam szczerze, że ja już po prostu płonę, absolutnie płonę. Temperatury są niesamowicie doskwierające. Zwłaszcza, że tu jest po prostu pełna, chciałem powiedzieć betonoza, no ale w sumie piaskowcoza. <laughs> Tak to można żartobliwie określić. Niemniej jednak ja muszę na chwilę przysiąść przy kawce i wychillować na chwilę. Siedzę sobie teraz na takiej balustradzie kamiennej w tych wysokich ogrodach. Za mną jest winda, którą można zjechać jeszcze na dół, na wybrzeże, żeby przespacerować się, ale chyba już sobie daruję ten spacer. W takim słońcu jest to samobójstwo. I chciałem się jeszcze czymś pochwalić, bo dzisiaj jest naprawdę duży dzień dla mnie. Wy oglądacie to pewnie zdecydowanie później, natomiast dzisiaj, czyli 14 lipca, siedzę sobie na Malcie, natomiast na kanał YouTube'owy wpada pierwszy odcinek Niedzielnych Podróży. To duże wydarzenie, powiem wam szczerze, bo zbierałem się z tym naprawdę ładnych parę lat. I niesamowicie się cieszę, że jeżeli oglądacie ten filmik, to znaczy, że jest już to co najmniej 10., jak nie późniejszy film opublikowany na kanale. I chciałem wam serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że dzielicie się swoimi wrażeniami, poleceniami, przemyśleniami i za to, że mnie wspieracie w tej drodze. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Mimo że robię te filmiki głównie dla siebie, dla pamiątki, to chciałbym, żebyście wy też wynosili z tego jakąś wartość, więc robi mi się ciepło na serduszku, jak o tym myślę. Jest godzina 12 i właśnie było słychać armaty praktycznie ze wszystkich stron. O! Zobaczcie. O! Wow. Widać dym.
I było słychać wybuchy armat. To jednak cały czas to funkcjonuje. Ale fajne uczucie. No i cóż mogę powiedzieć tak na podsumowanie, jeśli chodzi o wizytę w Valetcie. Chyba cieszę się z tego, że wybrałem to miejsce jako ostatnie do odwiedzenia na tym wyjeździe, bo jest to naprawdę wspaniałe miejsce, żeby sobie odpocząć na niedzielny wypad, usiąść z kawką, pochillować, pokrążyć sobie w tych takich ładnych, małych uliczkach. Przyjemnie, jest naprawdę fajnie, bardzo ładne miasto. Bardzo malutkie, ale bardzo ładne. Wracam tą samą drogą, którą szedłem wcześniej, gdzie nie było przejazdu, bo stały stragany. No i zobaczcie, jaki gnój. Po prostu... Ach, szkoda słów na ludzi, naprawdę. Zamiast zawinąć swój kramik, wszystko spakować i nie robić syfu, to wszystko jebnięte dosłownie, gdzie popadnie, nie? Nie lubię czegoś takiego, naprawdę. Jestem już na lotnisku, pożegnałem się z samochodem. Pan mi poradził, żeby zapłacić moje dwa gifty od policji na stronce online. Jest to w miarę bezproblemowe, ponieważ jeżeli zostawiłbym to samo sobie, to prawdopodobnie firma, od której wynajmowałem to auto, nałożyłaby srogie prowizje. Więc z dobrego serca powiedział mi, żebym lepiej to uiścił samodzielnie, aniżeli liczył na to, że zniknie mi to z depozytu, bo mogę się bardzo zdziwić, patrząc na wysokość prowizji. Jeśli chodzi o mandaty, to dostałem dwa mandaty w jednym, można powiedzieć, ale to wam wspominałem wcześniej. Łączna kwota tych mandatów to są prawie 50 euro, więc w sumie nie ma dramatu, jak za dwa mandaty. No ale jednak fajnie by było mieć te dwie stówki w kieszeni, nie? Bądźcie bogatsi o moją głupotę <laughs> i nie popełniajcie takich błędów. Pamiętajcie o tym, że żółta linia, żółta linia. Tu nie parkujemy. I tak samo to, co było drugim mandatem, jeżeli jesteście 5 metrów od rogu ulicy, to także tam nie można zaparkować. Nowe doświadczenia, no niestety. To na sam koniec tego tripa. Malta to naprawdę genialny kierunek wakacyjny, jeżeli zastanawiacie się nad jakimś all-inclusive bądź nad wyjazdem typowo nastawionym na relaks. To jest naprawdę genialne miejsce na taki właśnie wyjazd. Da się odpocząć, przepiękne widoki, ponad 300 dni w roku słonecznych, uprzejmi, życzliwi ludzie, w miarę też dobre ceny.
Bez przesady. I naprawdę, to jest fajny kierunek wakacyjny. Zdecydowanie warto. Powiem więcej, nawet niekoniecznie wakacyjny, jako że temperatura tutaj jest naprawdę sprzyjająca przez większość roku, to może nawet w zimę będzie tu nieco przyjemniej, nieco mniej tłocznie, nieco mniej tłoczno, więc to też jest dobry pomysł. Zdecydowanie to jest kraj dla ludzi, którzy lubią zwiedzać kościoły, stare budowle, piękne klimatyczne uliczki, no i którzy lubią po prostu smażyć się w słoneczku. Zdecydowanie. Polecam i naprawdę fajny, udany wyjazd. Dzięki, że byliście ze mną i widzimy się, słyszymy się w ramach następnego wyjazdu. Tym razem to będzie coś grubego. I tak jak już często wspominam, nie jest to dla mnie naturalne, jest to pewne wyjście ze strefy komfortu, ale wiem, że może to pomóc w budowaniu zasięgów, więc proszę Was, jeżeli podoba Wam się ten film, to zostawcie łapkę do góry, zostawcie subskrypcję, bawcie się dobrze przy następnych filmach albo poprzednich filmach, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. I tyle. Cieszę się, że mogę dzielić się tymi przygodami razem z Wami. Trzymajcie się i do następnego.